Zwracam się do Sławomira Mentzena. Zaoranie, czy to jest trójskok w nowoczesność CPK?
Ja odbieram tą propozycję, którą przedstawił wczoraj czy przedwczoraj Donald Tusk, jako jednak zamknięcie projektu CPK, ale w taki sposób, żeby ludzie się nie zorientowali, bo to miał być wielki hub lotniczy między Łodzią a Warszawą, do którego...
Czyli to nie kontynuacja.
Znaczy to jest zmniejszenie tego projektu do tej skali, że to już nie jest ten sam projekt. No bo mieliśmy mieć wielki hub w środku Polski, do którego będzie można dojechać koleją z wszystkich części Polski tymi szprychami. A zostało lotnisko trochę większe niż obecne Okęcie. Z wszystkich tych kolei została litera Y, to znaczy ważne jest to, żeby wyborcy Platformy z Wrocławia, Poznania i Łodzi dojechali na to lotnisko, no i oczywiście z Warszawy. Rzeszów się nie załapał w ogóle na tą mapkę. Jeżeli spojrzymy, skąd będzie można dojechać na lotnisko, no to w zasadzie tylko z tych miast. Ja z Torunia będę musiał jechać przez Warszawę. Ludzie z Rzeszowa będą jechali do Krakowa, z Krakowa do Warszawy i dopiero z Warszawy na to lotnisko, co pokazuje, że większość Polaków na tym straci. To nie jest ten projekt, na który czekali Polacy. A to absolutnie nie jest ten projekt. Równocześnie ma być rozbudowany Modlin po to, żeby zadowolić koalicjanta PSL-u i pana Struzika i po to, żeby Ryanair był szczęśliwy, nie robił zbyt dużo problemów. Wsadzono nagle te koleje szybkich prędkości. Zdaje się, że tylko i wyłącznie po to, znaczy wiadomo, być może po to, żeby 10 minut krócej jechało się z Wrocławia na lotnisko, ale przede wszystkim po to, żeby te koleje dostarczył Siemens, a nie PESA, bo PESA nie robi tak szybkich kolei, a Siemens przypadkiem robi, bo wiele takich przypadków mamy w obecnej koalicji. Wiadomo, że wycofa się prawdopodobnie prywatny inwestor, czyli firma Vinci, która stawia warunek zamknięcia Okęcia. Okęcie nie będzie zamknięte. I już mieliśmy zdjęcia prezesa Vinci z Viktorem Orbanem, który zapowiedział w takim razie budowę hubu w Budapeszcie. W związku z czym to jest zaoranie tego projektu w taki sposób, żeby Polacy się nie zorientowali, żeby myśleli, że on będzie kontynuowany. Nie, nie będzie. W obecnej formie mamy mieć zapowiedziane pozwolenie na budowę na rok 2026. Wiadomo, że będą jakieś opóźnienia, w 27 są wybory i świat już się troszeczkę zmieni. Więc ja nie wierzę, że powstanie CPK w tej poprzedniej koncepcji.